Lubieżny Kruk, a lubieżność po nim spływa.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me, cause she got a bad.
Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku z Broken Ranks, ale w takim dość nietypowym, kró- krótkim i szybkim, ponieważ dobijemy sobie trzydziesty piąty poziom dzisiaj. Zobaczcie, dwieście dwadzieścia cztery expa tylko nam brakuje. Jest ze mną Biały Kieł oczywiście, który przez cały czas dzielnie dotrzymywał mi towarzystwa. Tu jakąś grupkę mamy, która już powinna nam zapewnić poziom, jeżeli procenty będą nam sprzyjały. No zobaczymy ten, aha, dół jeszcze przeżył, no dobra. Ale to nie na długo, a tam po sto coś bijesz, to, to, to my się nie boimy. Aha, ty mi zmniejszyłeś strzałą zapewne zranienie, no dobra. No, ale tak jak powiedziałem, to nie jest w ogóle w żaden sposób straszne. No i tak, no i jest poziom. Słyszeliście to? Co to było? Ten dźwięk dobiegał z lasu Koldów, z tej strony. Sprawdźmy to. No i znowu. Tak, tak, stanowczo to z tej strony, z prawej strony. Chodźmy. Chodźmy, ten dźwięk prowadzi gdzieś tutaj. Tak, to jest gdzieś tutaj. No tak, ten dźwięk stanowczo dochodzi stąd, od Huberta? Zagadajmy z nim. Chwila, czy, czy to możliwe? Lubieżny Kruk? Klasyczny kruk, wyszkolony przez najlepsze wiedźmy. Nikt nie opędzi się przed jego czarną mocą, jego skrzydeł, ani nie uchowa przed złowieszczym spojrzeniem. Ha, tyle lat. Biały Kle, dobrze mi służyłeś. Jak on mnie znalazł? Wszystko jasne. Został osłabiony. A inkantacja, którą został zapieczętowany, nie pozwoliła, żeby miał pełne imię Lubieżny Kruk. Póki co jego moc jest mm, osłabiona i do trzydziestego piątego poziomu nie mógł się ze mną skontaktować w żaden sposób. No tak, to by wiele, to by wiele wyjaśniało. Co to był za dźwięk?
Ostolbin? Rozumiem. To taki prezent na początek misji od Kruka. Dobrze. Przyjmę go z radością. No właśnie, i gdy Kruk przekazywał mi Ostolbin, wspomniał również o misji, jaką ma dla mnie. Misją jest ponownie, tak jak w Taernie, atak na niedowiarków, na bluźnierców i heretyków, którzy nie są lubieżni, którzy sprzeciwili się Krukowi i pomogli go uwięzić. No dobrze, Kruku, wykonamy tę misję razem, jednak nie daje mi spokoju jedna sprawa. Pamiętacie, wtedy w Taernie również nasz Kruk był wyszkolony przez najlepsze wiedźmy. A jedyną wiedźmą, jaką znam i to dość dobrą w swoim fachu, jest wiedźma Hoberl. Może zajdziemy do niej i zobaczymy, co jest nam w stanie powiedzieć w tej sytuacji. Ostatnio za dużo nam nie powiedziała. Może teraz się to zmieni. Zobaczymy. Kruk twierdzi, że była niegdyś stara przepowiednia o tym, że lubieżny władca, lubieżny pan, który ma jastrzębie oko, zginie i powstanie jak Feniks z popiołów. Kruk twierdzi, że jest to odniesienie właśnie do Deftasa, który zniknął. Miał sokole oko, bo był łucznikiem, prawda? I teraz Thyrus powstał jak Feniks z popiołów, bo jest magiem ognia. No faktycznie, Kruk może mieć rację, może tu chodzić o mnie i coś w tym jest. I nie wiem, czy pamiętacie, ale październik to jest miesiąc spod znaku lubieżności, tak jak wspominałem oczywiście w Taernie. Macie ten filmik oczywiście przypięty w prawym górnym rogu oraz w opisie filmu. No i październik jest właśnie miesiącem spod znaku lubieżności, więc może w październiku coś się ruszy z sytuacją Kruka, może wtedy będzie miał nieco więcej sił. Dobra, wiedźmo, no co nam powiesz? Hmm, nic nam nie powiesz. Jest biały kieł. No dobrze, wiedźma nic nie wie, ale rozejrzę się w jej domu, może coś tutaj będzie, bo być może wiedźma nie wie, albo nie może powiedzieć, albo nie chce, boi się, ponieważ osoba, która sprowadziła inkantację na Kruka, może jest zbyt potężna, nawet jak na wiedźmę Hoberl. Hm, w tym domu też nic nie ma. Kruk mi przekazał bardzo ciekawą informację, że w lesie Koldów niedaleko Ambony, <clears throat> w której Hubert się nim opiekował, są jego kruczy bracia, lecz oni są zdeprawowani. Wyrzekli się z lubieżenia i pomogli go uwięzić i w jakiś sposób go pilnowali. Ale udało mi się zerwać te niecne, słabe zaklęcie, natomiast inkantacja, którą jest opatrzony lubieżny kruk, jest potężniejsza, ponieważ sami jak widzicie, to jest lubieżny kruk, nie lubieżny. Nie ma swojej pełnej lubieżnej nazwy, dlatego jest spętany, jest jego moc ograniczona i nie jest tak silny jak kiedyś. Będziemy się starali zdjąć tę inkantację oczywiście w miarę naszych możliwości. Mamy w tym momencie trzy misje. Odbić Taern, naszą ojczyznę, zdjąć z kruka inkantację i wyzwolić jego pełną moc Oraz musimy zniszczyć wszelkie osoby, które właśnie nie są lubieżne i które będą się starały stanąć na naszej drodze. No pierwszym krokiem są ci jego bracia, którzy, którzy najwidoczniej są nikczemni i musimy się tym jak najprędzej zająć. Kruk też właśnie wspomniał, że ta inkantacja nie pozwoliła do trzydziestego piątego poziomu skontaktować mu się z nim. Ja też zupełnie jego mocy nie wyczuwałem tutaj, szczerze mówiąc. Myślałem, że już po nim, ale faktycznie jak zdobyłem trzydziesty piąty poziom, usłyszałem go, to taka energia, siły witalne przeze mnie przepłynęły i poczułem jego wezwanie. I tak oto jestem. No są kruki. Widzicie? Zwykłe kruki, nawet nie czarne kruki, jakieś marne. To jest idealna rozgrzewka, żeby sprawdzić, jak w bitwie radzi sobie nasz lubieżny kruk. Czy ma nadal tę iskrę? No na pewno ma. Jest to w końcu król wszystkich ptaków, jednak osłabiony inkantacją? Mam nadzieję, że nie bezużyteczny. No jak żeby inaczej. Sprawdźmy, na co go stać. Kruk, który ma osiemset H P. Jest nieco większy. Ale niestety, tak jak powiedziałem, wyrzekli się tego i ktoś im dał moc. Ktoś, kto pomógł... Ha, kto raczej rzucił inkantację na kruka. Nie wiem niestety, kto to jest. Nie wiem, kto jest na tyle potężny, żeby spętać lubieżnego kruka. Przecież pamiętacie, za czasów Taernu nadal jest to król wszystkich ptaków oczywiście, jednak ktoś, kto włada tak potężną mocą, musi być póki co niedosięgniony dla nas. No widzicie, jednak ta moc wciąż w nim drzemie. To jest właśnie lubieżny król. Kruk sądzi, że musimy się przenieść do Talii, tam poszukać odpowiedzi i być może Utor Komandor i Admirał Utoru będą w stanie coś nam rzucić światło na tę sytuację. W sensie będziemy musieli ich zabić, być może jakaś wskazówka wtedy będzie. No, też tak sądzę, że w tym może mieć swój udział Utor. A. Nie tylko śmierć Utorom pozwoli zdjąć inkantację, przybliżyć się do tego kroku, ale będę również potrzebował jakiegoś legendarnego oręża. Póki co Kruk nie jest w stanie nic więcej powiedzieć. No tak, legendarny oręż, komandor i admirał Utoru. Stanowczo będziemy musieli przyjść do Talii. Tutaj jakaś odpowiedź będzie na nas czekała. Inaczej nie mogę sobie tego wyobrazić. Ciekawe. Kruk twierdzi, że wyczuł mnie, odkąd postawiłem stopę w Trentis na ziemiach Haligardu, no ale jak wspomniałem, inkantacja uniemożliwiła mu odezwać się do mnie. Na trzydziestym piątym poziomie jakoś wspólnie przełamaliśmy tę więź, a raczej odnowiliśmy ją, przełamaliśmy kawałek inkantacji. On się wyzwolił i miał na tyle siły, by się odezwać, a ja wreszcie byłem na tyle silny, żeby usłyszeć to wezwanie. No i nie ukrywam, że Ostolbin również mi pomoże w tej misji. Niestety, spętanie, a na koniec zniknięcie Deftasa również odcisnęło swoje piętno na Kruku. Przez to był osłabiony.
Nie dosyć, że inkantacja, to jeszcze śmierć poprzedniego właściciela. Kruk był wtedy w takim więzieniu, jakby był spętany łańcuchami. Nic dziwnego, że nie mógł się z tego wyzwolić. Potrzebował lat. Aż w końcu dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i udało się tego dokonać. Po ośmiu latach. No długo mu zajęła regeneracja. Tym bardziej utwierdzam się w przekonaniu, że mag, który rzucił tę inkantację, to nie jest byle chłystek albo adept magii. O, tego nie wiedziałem. Kruk ukrywał to przede mną nawet kiedy był Deftas. Lubieżny Kruk jest dawnym lubieżnym bogiem. Hm. A dawni bogowie to nie jest taka hop-siup sprawa. Więc albo osoba, która go spętała, również jest dawnym bogiem, albo ten ktoś skradł esencję dawnego boga. Oprócz Kruka, bo Kruk, jak, wie, jak wiecie, żyje. Musiał pokonać i zabrać duszę innego dawnego boga. Ha. Tylko kogo? Kto? Kruk twierdzi, że zapamiętał imię Heurokratos. Hm. Nic mi to nie mówi póki co. Heurokratos... Pierwszy raz słyszę to imię. I teraz, czy tej osobie ktoś pomagał? Czy on jest na tyle potężny? Będzie się trzeba tego wszystkiego dowiedzieć. Najpewniej Talia, tam nam coś da. No i październik, lubieżny miesiąc. Myślę, że to połączenie może zostać nieco zabójcze i Kruk może odnowić swoje witalne siły. Utor? Heurokratos? Dawni bogowie. Póki co za dużo tego. Muszę to przemyśleć. Musimy z Krukiem chwilę odsapnąć, rozmówić się i zacząć działać. Natomiast póki co lubieżny pan i lubieżny kruk się z wami żegnają. Oczywiście fabuła skupiająca się na mnie i na lubieżnym kruku i na odczarowaniu go miałaby również swoją kontynuację w naszej serii Zagrajmy i wtedy na przykład na miniaturce byłby gdzieś kruk, jakaś edycja związana z tym krukiem byłaby, żebyście na przykład wiedzieli, że to jest taka nasza miniseria e, związana właśnie z krukiem. Jeżeli oczywiście będziecie chcieli. Możecie napisać swoje zdanie w komentarzach. Jestem ciekaw, co z tego wyjdzie dalej i co uda nam się wymyślić. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał, że wam się filmik podobał i mam nadzieję, że wy również pomożecie mi złamać inkantację, która więzi kruka. Oczywiście, jeżeli chcecie ze mną na Thanarze zagrać, na serwerze, którym gram, reflinka macie w opisie. Możecie zarejestrować się, wejść tutaj, możemy wspólnie zagrać. Mój nick to ThyrusX, możecie mnie dodać do listy znajomych, no i razem w tym mrocznym, poplątanym świecie będziemy nieść lubieżność i pomagać krukowi wrócić do jego świetności. I niech lubieżny kruk, król wszystkich ptaków was prowadzi.